Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Hardcora. Dzisiaj jesteś ze mną Ula, ale nie ma jej na kamerce.
Cześć. Nie ma mnie na kamerce, bo jestem chora i wyglądam jak gówno.
Tak, Ula jest chora. Okej, kolejny odcinek. Zrobiłem sobie stojaczek na zbroję, zobaczcie, dla pokazu wam pokażę. Tak on działa, wersję 1.8 wprowadzili, bardzo łatwo go zrobić.
Załóż czapkę.
Zakładam czapkę. Lelelelele. Plan na kolejny dzisiejszy odcinek. Dzięki za miliony, miliony, miliony komentarzy o tym, że enchant się zmienił i żebym tamtego teksturpaka wywalił, bo jest przedawniony. Pokażmy, jak to wygląda. Teraz są dwa okienka, do jednego wkłada się lapis, do drugiego książeczkę lub byle co i można enchantować już bez problemu. Dobra, ale nie będziemy enchantowali, bo jak widzicie dwa levele mi spadły, ponieważ naprawiłem sobie ten mieczyk. I dzięki za komentarze odnośnie etków, żebym sobie zrobił looting aka grabież na miecz, przez co będzie mi więcej rzeczy dropiło, także ja sobie tutaj od razu ten oto miecz złączę z lootingiem, żeby już mi coś lepiej dropiło. Pyk, pyk. Mam nadzieję, że to był dobry ruch. Nieważne, jest też plan, żebym sobie zrobił Feather Falling 4 na buty. Tylko już nie wiem, czy na te, czy sobie po prostu naprawię później, jakby mi się zepsuły.
No, myślę, że możesz naprawić je później. Stać cię.
Dobra, Feather Falling 4. Ściągamy buty. Kowadełko. Buty. Pyk, co wejdzie? Feather Falling. Bierzemy?
No.
Bierzemy. Okej. Już się nie będę bał spadać. Także okej. Rozkminiłem też, że od razu skoro sobie zrobiłem tutaj stojak, żeby nie napitalać jak jakiś głąb, to zrobię od razu sobie całego seta, który tu postawię i będę go enchantował i zabiorę go na wyprawę na smoka, jeżeli dotrwam. Okej. Crafting table. Robimy po kolei. Tyk, tyk, tyk. Spodnie. Botsy. I hełmik. Okej, mamy cały set. Ja go póki co nie enchantuję, tylko go najnormalniej w świecie założę na stojak, żeby już czekał. Zobaczcie. Tak. Szkoda, że jeszcze miecza się nie da. Nie, nie da się mieczyka. A szkoda, żeby tak fajnie leżał.
Odłóż diaksy.
Wiem, spoko. No. Trochę diaksów poszło. Co ja tutaj odkładałem? Koksa. To. Dirta. Dobra, książkę póki co mogę zwrócić.
Zwrócić.
Zwrócić, żeby sobie tam stała. W sumie lapis też, bo mam trochę mało. Ej, przez chwilę jak tak przyszedłem tutaj, to myślałem, że ktoś tutaj stoi. <laughs> Teraz będę się tego bał. Okej, pokażę wam jedną rzecz, bo nie wiem, czy pokazywałem wam w poprzednim odcinku, ale tutaj obok mam śmietniczek z kaktusa zrobiony. Tak on działa. Dziękuję. <laughs> W sumie można go z lawy zrobić, ale jakbym do lawy skoczył przez przypadek, to bym już nie wyszedł.
Ale z kaktusa też nie wyjdziesz, bo są tam dwie kratki.
Dlatego lepszy był kaktus. Ale mogę go zniszczyć. A lawy co zrobię? <laughs> Bym musiał coś mieć do wylewania.
Wypijesz.
Okej. Te kurczaki czasem mi uciekają, jak widzicie.
To jest takie dużo.
Trzeba je gnoić normalnie. No ostatnio troszkę je rozmnożyłem, bo tutaj jak sobie przyszedłem, żeby pójść na etki, to właśnie dostałem dużo jajek.
No to rzucaj jajkami.
Nie, pójdę. Pójdę tutaj, odłożę później ewentualnie placki mogę porobić. Cała skrzynia prawie jajek. Coś ja chciałem. Skoro mam miecz na looting, to też widzowie proponowali mi się wybrać na jakąś pustynię. Szkoda, że tu żadnej nie widzę oprócz tego przydomku. Żebym zapolował na etki, bo właśnie na pustyniach ich się najwięcej szpałni. Takie są z nich pały, że się szpałnią.
Też przed chwilą myślałam, że ktoś tam stoi.
<laughs> Teraz to będzie miejsce do idealnego trollingu. Tak, w sumie enchantować nie mam co, bo właśnie level mi spadł przez te koksy. Naprawiać raczej tego nie będę naprawiał. To nie ma sensu.
Ale widzisz, jaka przydatna ta mapa.
No.
Podszedłeś, sprawdziłeś.
Tylko że myślę, żeby jak ta mapa idzie tak, żeby gdzieś pójść gdzieś tutaj, tutaj, że może tu być jakaś pustynia. Możemy pójść na jakąś wyprawę pustynną. Zobaczyć. Jedzenia mamy od groma.
To weź ze sobą łóżko.
No dobra. I mamy w drogę. Impreza. Dobra, pospamowałem na singlu. Może ktoś mi odpisze. <laughs> Jakiś hero break. Lecimy w podróż szukać pustyni.
Wiesz, gdzie ja bym poszła? Tam, chociaż nie.
Gdzie? Tamte tereny były zwiedzone. Te nie są zwiedzone, bo jak tu by się dioryty zaczęły spawnować.
No.
To są nowe tereny, może coś fajnego by się znalazło. Także można tam sobie pójść. Co mamy? Drewno zabraliśmy, to zabraliśmy. Może jakieś żelazo jakby coś, żebym sobie zrobił na przykład, nie wiem, siekierkę czy coś, jakbym potrzebował, co?
No dobra. To siekierkę możesz wziąć ze ściany.
Nie! Chcę mieć nowo, zabrałem. Tyle żelaza mam, tyle starczy, tak. I dobrze.
Zawsze w sumie mogłeś sobie jeszcze wziąć tą mapę, co tam wisi.
Nie, nie, ja idę na hardcora, najwyżej się zgubię. Tak, tak to działa. Co ja stąd zabrałem?
No, kordy sobie <laughs> zapisz chociaż.
Dobra, zrobię sobie screena, dziękuję. Jak coś, to wrócimy i się nie zgubimy. Tak, tak. Już 10. minuta. <laughs> No nic. Ten odcinek będzie najprawdopodobniej podzielony na dwie części. Tak po prostu. I będzie zabawa. Okej. Na pewno dropią więcej. Chyba tylko takie mopki złe. No okej.
Co, już on jest głodny? Jesus. Dobra. Najwyżej będziemy sobie radzili z polowaniem na jakieś jedzenie. Tak.
Tak.
No. Lecimy w nowe tereny. Tak ma być, tak ma być. Co tam ta świnia robi tam na drzewie?
Poluję na ciebie.
Aha, okej. Powodzenia!
<clears throat> Pudło.
<laughs> Wiem. Ale pokazałem tak coś. Ha, bój się mnie. <laughs> Kwiatuszki, nowe eleganckie pola. Kurczę, jak znajdę jakąś pustynię, będzie epicko. Dobra, biegiem. Biegiem nie ma co się przemęczać.
Ale te kwiatuszki nie były nowe.
No, mówię, że kwiatuszki są po prostu. Tak?
Mhm.
Tam. Stamtąd przyszedłem, tam były królicy, były dioryty, było wszystko. Ups, ups, ups. Ups, ups, ups. Ups, ups. W ogóle dużo było tych brzuzek wszędzie.
Mhm.
Rosły nawet na sobie.
Żartujesz.
Nie, tak to z daleka wyglądało, jakby na sobie rosły.
Mhm.
To jest cały las tych brzozowych. Wszystko. Tu ile tego diorytu nasrane jest? Wiesz może, do czego on służy?
No nie pamiętam, on jest nowy, jeszcze się nie nauczyłam nowych receptur.
Okej. To się nauczymy. Jeżeli widzowie chcą nam podpowiedzieć, to widzowie mogą nam podpowiedzieć. Widzowie, podpowiedzcie, do czego jest dioryt? Co można z diorytu robić?
Na pewno można go przepalić i zrobić na bloki.
Ale czy jest jakieś czy jakieś ogólne ma zastosowanie, na przykład coś przerobić, jakieś coś, coś z tego ogarnąć?
Na pewno jest blokiem budowlanym. No.
Mhm. Okay.
Myślę, że na pewno będzie miał jakieś zastosowanie, jak nie w tej, to w następnej wersji.
No, kiedyś wszystko musi mieć swoje zastosowanie, na przykład jak lapis.
W końcu się doczekam.
W końcu się do czego? Kurczę, lapis chyba od samego początku był.
Mhm.
Lapis. Po prostu ja sobie czasem z lapisu lubiłem zbudować domek taki malutki. <laughs> Z bloków.
No bo zawsze było tego dużo, a ty masz jakieś, nie wiem, jakieś upodobanie do lapisu.
No. No bo jest niebieski. Patrz jaki kurde zając. Widzowie mi pisali, że jakieś łapki wypadają z nich, nawet mięsko może czasem wypaść.
Tak, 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 tak.
Okej.
I z owieczek teraz też wypada mięsko.
Mhm.
Tylko ci już mówiłam.
O, coś wpadło. O, coś kolejnego nowego.
Tak.
To jest granit.
Granit.
Sobie wykopię jakby coś kilka. <laughs> Na pamiątkę.
Kurde, łukiem najlepiej. Tak, panie królik. Ja tu pana gdzieś widziałem. O, skóra wypadła. Rabbit hide. Ciekawe, co ze skóry można zrobić. <laughs> Ktoś mi pisał, żebym sobie tak po prostu nie pływał po wodzie, bo może mnie coś z dołu zaatakować z wody. Coś może nagle wylecieć i wow.
Ale co?
No nie, bo teraz są jakieś twierdze podwodne.
A no tak, faktycznie.
Możliwe, że są jakieś mopki. O, mięsko wypadło.
Wygląda jak kurczak.
No, jak serce wygląda.
Jak kurczak. <laughs>
No kura kał. Kura. Kałała. Coś chciałem powiedzieć przed chwilą, ale zapomniałem.
Pewnie chciałeś coś skłamać.
A, pamiętam, jak grałem pierwszy raz w Minecrafta, jak taki znajomy, co mi powiedział, zobacz sobie gram Minecraft. Pamiętam, że też coś powiedział, żebym do wody nie wchodził w nocy. Nie wiem, ja myślałem, że coś mnie z wody zaatakuje. I się bałem też do wody wchodzić. A mogłem wejść, bo wtedy byłem całkowicie bezpieczny na 1.3 becie, czy tam 1.2 jeszcze. Nie pamiętam dokładnie, co była za wersja. W sumie jakby teraz to mi powiedział, to bym się bał do wody wchodzić. No. Granity, dioryty, złoto.
Złoto ważne.
Złoto ważne. Ale złoto można zapolować inaczej.
Będziesz bił netherowe świnki?
Tak neterowe świnki.
One dropią złoto.
Tak? Ale które te pigmeny?
No.
Nie, w dupę. No by mnie zabiły.
No.
Potem na wodzie, pamiętasz? Przy neterze?
No.
Był czysty chaos. Ja tu pełny w protach 4 i mnie zabiły.
Ale nie ma ich tak dużo.
No ale to była masakra. <laughs> Tak, World of Deatha niestety już nie będzie. Może kiedyś skminimy jakiś drugi sezon. Ale to lepszy.
Lepsze.
Trzeba już to by było ogarnąć, żebym już ja się za to brał. A nie stawiał na jakichś programistów. <laughs> Dobrze. Tutaj kątem oka? Nie, to jest góra jakaś taka zwykła. Gdzie mogę mieć tutaj pustynię? Póki co jestem na jakimś biomie leśnym, takim jakimś zwykławym, tylko że z lasem. Tu dochodzimy do obciętych gór. A już to widzę epicki powrót przez 5 odcinków na miejsce.
Mhm.
To jest spoko, przynajmniej. Przynajmniej nie siedzimy w miejscu. Chwilę miałem dziwną sytuację. To jest chyba obcięcie mapy. To musi być obcięcie mapy, bo tak. Tak to aż dziwnie. No, musi być cięcie.
Tak trochę z dupy.
Dobra, idziemy. Idziemy na kwiatuszki. O, już nie mogę sprintić.
Stawiam na oszczędność. Dobrze, gdzie my dolecieliśmy? Do jakiejś fajnej miejscówki na domek, do kurczaczków. Dalej jest dzień, co mnie cieszy. A, i chyba z tego co wiem, to od tej wersji dłużej levele będzie się wbijało. Tak doczytałem.
Boże, jeszcze dłużej?
No. Może wioskę jakąś znajdziemy.
Byłoby miło.
Mhm. Tamte mi się nie podobają tereny, ale tu mi się podoba.
Bo dalej nie mamy marchewek. Znaczy nie masz. Mówię nie mamy, bo to tak...
No nie mamy, bo tak razem nagrywamy odcinek, to tak się mówi. Po prostu. To sami wiecie.
To tak się stała taka wspólna seria bardziej.
No.
Przy większości odcinków było.
<laughs> Widziałem, nagrałem odcinek bez Uli już.
Coś majstrowałam.
Dlaczego nie ma Uli?
No.
No, dlatego część odcinków wspólnie, część samemu, zależy co robi Ula, czy jest w szkole, czy nie, jak nagrywam. Także wiecie.
Tak, niestety jeszcze chodzę do szkoły i nie kiblowałam to technikum.
Tak. Tak, Ula jest technikum, jakby chodziła do liceum, to już by teraz jeszcze miała wakacje, bo na studia, studia są od października. Pop, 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 pop.
Masz feather falling w ciole.
No dobra. Ale nigdy nie pamiętam, żebym sobie w serii Feather Falling zrobił, dlatego po prostu <laughs> tak chodzę. Dać mi pustynię, czy nie? Znowu. Dioryty. Dużo tego.
Mhm.
O shit, teraz to faktycznie las. O! He, kurczak! I zobaczcie, właśnie urodził się nowy wodospad. Tak urodził, bo dopiero woda zaczęła spadać. A ty kurczaki, dziury robicie. Mhm.
Zrób sobie jakąś dziurkę może. Tak w razie W postaw.
Też o tym tak pomyślałem, bo póki co nie zapowiada się, żebym tu widział jakąś...
No.
No tak właśnie.
Latarkę.
Pustynię. O.
Już myślałam, że walniesz jakiś klocek i będzie. <laughs>
Feather Falling!
Czego brudzisz całe mięso w ziemi?
To ci lepsze. Naturalne.
Rozgięło?
No.
Nie no, myślę, że na razie zrób sobie dziurkę, postaw sobie pochodnie, łóżeczko i dopiero ten, wyjdziesz sobie na kilka mopków.
Mówisz?
No.
Dobra, przydałby mi się też jedną w górę, żebym się przynajmniej, żebym nie zginął jak wstanę. To też się zdarza. Może się na przykład zablokuje Steve'o i Hardcore dead.
No.
<laughs>
Minecraft.
Minecraft mocno. Crafting mogę póki co odłożyć. Tak fajnie, tylko może sobie zrobię jeszcze na jedno w to. No i...
To nie ma być piękne.
Ale nie, chodzi mi, że jak wstanę, żebym, wiesz...
To było głupie, co zrobiłem.
Bardzo.
He? Ciemno już, bo ja zgasił światła. <laughs> Dobra. Tak.
Tam miałeś owieczkę po prawej.
Czekaj, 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 czekaj. Chcę wiedzieć, że tutaj jest. <laughs> Gdzie owieczkę z prawej?
No, no.
A dobrze, widzę nawet więcej.
Bo one mięsko dropią.
Cześć owieczki! Siema, owieczki, poznajcie mój looting, pokażcie swoje mięsko, jak ono wygląda. Szmata. <laughs> Przez chwilę myślałem, że ma czarny ryj, a to były te... Nie. Ty, wpytę! Ej, mam na ciebie miecz, dlaczego cię tak niełatwo nie zabił? <gasps> Ju, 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 siema, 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 elo ziomek, siema creeper, wybuchnij też i pokaż temu ziomkowi, jak wybucha elo.
I gówno.
He, sadzonka. Siema Stefan!
Ale patrz, teraz wypadły z niego 3 te.
Z miliony, widziałem, miliony wypadły, ale... No Edek! Skrajny kredek. Wiem, że tu już chciałeś to rozwalić, dlatego byłeś niżej, no ale sorry. Kurczę, że Edek się trafił i znowu nic nie wydropił, a specjalnie pod niego miałem miecz. Ziomek. Czekaj, mięso, bo w końcu wypadło. Widziałem, jak mięso dropi z owieczki.
No jest to koło strzał.
A tutaj, Raf Mutton. <laughs>
Ale cię wypalił w kosmos.
Czemu? Widziałeś nawet Edek tak poleciał wcześniej. Co one tak mocniejszy wybuch mają, czy co?
Możliwe.
<laughs> Tak aż dziwnie, tak lata wszystko. Dobra, ten teren możemy grifować. Ja zawsze się wkurzam, jak gdzieś mi creeper wybuchnie, to od razu łatam. Ale tutaj jakoś I don't care. Ile mamy z tych? No już możemy kolejne łóżko robić.
Ale po co?
Nawet nie musiałem wtedy w ten, mordować nitek.
Ale skąd wiesz, czy były połowieczki?
<laughs>
Tam masz jakiegoś zombiaka.
Widzę. Tak, jakbyście się pytali, czemu często, często tak uciekam ten właśnie mieczem, to właśnie tak po kątach ekranu zawsze wszystko jest większe. Jak nie mam Optifine'a, to tak robię. Żeby kątem oka zobaczyć coś na przykład bliżej, mam takie przybliżenie na teren jakiś. Ja zawsze o tym marzyłem! <laughs> On biega!
Ostro.
Ale dobrze dropi tych. Ła! To jest, ja go usłyszałem i tak myślę, ło!
Ja się wystraszyłam, ale to... No wiesz, ja nie mam słuchawek, się wystraszyłam dopiero od ciebie z takim spóźnionym tym.
No. <laughs> Spóźnionym zapłonem.
No.
O, niedługo kamerka może mi wysadzić, to jak... Może po prostu jak kamerka mi wysadzi, to zakończymy. Ale póki co gramy. Tutaj sobie wszystko ogarniam. Wiecie, taki pierwszy dzień podróży.
Tego nie musimy zbierać, tego mamy od gromu.
Nie.
To fajne tutaj takie wodospady. Dobra, może wiem, pójdę spać już. To jest spokojnie raczej. Batman ogarnął teren. Batman może iść spać.
No, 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 no.
Na noc, żeby być grubszym. I śpimy.
O.
<laughs> Ciekawa perspektywa.
Ciekawe.
No dobra, mamy dzień. Łóżko zabieram.
Nie masz miejsca.
You son of a cock! Co mi niepotrzebne w tej podróży?
Jajka.
Okej.
Jajka.
No.
Nitki. No wyrzuć.
To się przyda.
Mięso z zombiaka.
Sobiakowe mięsko. Sadzonka.
I masz za dużo dirtu.
O, skąd tyle dirtu?
Myślę, nawet dwa.
Stefan!
A nie jeden.
O, Stefan, ładnie ubrany jesteś.
Świecisz.
Jak ty zginąłeś? Jak ktoś mógł cię zabić w takiej ładnej zbroi? Pewnie ktoś w tak samym secie, nie? Coś wydropił ciekawego.
Mięso.
Dobra. Okej. To był pierwszy dzień podróży. Myślę, że zakończymy odcinek. Ściągnę hełmik, żeby z wami, żeby do was patrzeć. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarzyk. Szturna pokazała łapkę. Wkładaj mi w nos.
<laughs>
I napiszcie kraina wodospadów w komentarzu, tak na zakończenie. Dzięki raz jeszcze. Na razie i cześć. Hej!